Witam wszystkich w kolejnym odcinku z życia Mikiego. Dzisiaj dalej pracę przy Władimircu. Tutaj zrobiłem sobie taki daszek, żeby mi nie padało na głowę, bo się trochę przeciąga wszystko już kilka dni. I tak, jak sytuacja wygląda? Eee, tu mam uszczelniacz założony, ale jeszcze dlaczego nie złożony silnik? Bo e, udało mi się skontaktować jakby z człowiekiem, który, od którego go kupiłem i doszliśmy do porozumienia. W nim e, powiem tak, no bardzo przemiły człowiek, naprawdę widać, że nie zostawia klienta na lodzie. No, udało mi się z nim porozmawiać, doszliśmy do wniosku, że e, będzie dorobiona trochę inna flansza, będzie dorobiona flansza z uszczelniaczem, będzie to przerobione na nowy typ, żeby to już nie ciekło. Powiedziałem mu o problemach wszystkich i no po prostu rozwiązaliśmy problem, że będzie właśnie ta dorobiona flansza, że nie będzie to już miało prawa ciec. E, I pozdrawiam tego pana też e, bardzo. Dziękuję bardzo za pomoc i za podejście, bo naprawdę co, szacunek za coś takiego, że klienta się nie zostawia na lodzie. Więc e, naprawdę tutaj brawa za to i tutaj takie sprostowanie a propos ostatniego odcinka. Fakt, trochę narzekałem na ten silnik, ale no po prostu przyznaję się do błędu, niektóre rzeczy za, za mocno może powiedziałem. Bo byłem już po prostu też zmęczony jakby rozkładaniem tego wszystkiego, bo no cóż, no jak trzeba cały czas coś robić przy sprzęcie, który ma pracować i jest jedyny właśnie na gospodarstwie, jedyny, ee, to no robota jest w polu, ciągle nie ma czasu, się łapie właśnie te minuty wszystkie, a sprzęt stoi, tak. No nic, ale przy okazji sobie już jak go mam rozgrzebanego, czekam teraz właśnie na flanszę, bo e, ma mi tam pan dorobić i przysłać. E, więc wziąłem się właśnie za skrzynię biegów. I tak, i ogólnie skrzynia biegów we Władimirców. Jak to wygląda i z czym to się je? E, tutaj mam zdjętą pokrywę. Da radę dojść. Ja sobie zazwyczaj właśnie kabinę zawsze ściągałem, żeby było wygodniej e, zrobić skrzynię biegów, bo tutaj nie można, na przykład nie mogę węża od hydrauliki przez wspomaganie e, zdjąć. Ale A, jeszcze a propos tego wcześniejszego, tego, yy, tej dyskusji. No właśnie pod tym filmem dość spora dyskusja się rozwinęła a propos tego silnika i przeróbek. No cóż, no... Pff, jedni pisali, yy, że młody się nie zna i dlatego, no niestety, no... Może zbyt pochopnie, też nawet nie oceniałem człowieka, tak? Ja nie oceniałem człowieka, ja oceniałem to, jak praca wygląda, jak jest zrobiona, tak? Więc i nawet nie mówiłem, kto robił te silniki. Nie mówię kto, nie ma żadnych nazwisk, imion podanych. No więc tutaj niektóre, jeden komentarz był taki w moją stronę, że e, oczerniam, no nie tyle oczerniam człowieka, tylko nie podobało się, że to tak przedstawiłem. No niestety, no. Ja wyraziłem moje zdanie, co jak y, według mnie wyglądało, ale już y, udało się wszystko jakby y, porozmawiać, dojść do porozumienia i myślę, że sprawę można zamknąć i możemy przejść dalej. Y, I tak, y, skrzynia biegów. Ogólnie jak to wygląda wszystko tutaj, może będzie widać jakoś na tej kamerce. Żeby się do niej dostać, żeby zdjąć pokrywę e, skrzyni biegów, trzeba rozłączyć węże hydrauliczne, tutaj pozdejmować. Trzeba zdjąć e, jakby wałek hamulca, żeby wygodniej było zdjąć tą pokrywę, albo żeby w ogóle ją zdjąć. Nie pamiętam do końca. Ojej, ale tu brudu. Uhuhu. To niedobrze. Nie powinno być tyle brudu. Ja się dziwię, dlaczego hamulce mi nie chodzą. No. I tak, tu korpus hamulca był też robiony i tu nie wiem, dlaczego tu tyle brudu jest. Trzeba będzie to wyczyścić, przedmuchać. I tak, i o co chodzi z tą skrzynią? Jak ona działa? Dlaczego biegi, dlaczego we Władimircu są biegi w poprzek? <clears throat> Bo wałki, dlatego głównie, że w, w większości ciągników są wałki, wałki skrzyni biegów są ustawione wzdłużnie. Eee, tutaj wałki wzdłużne kończą się praktycznie w tym miejscu. Eee, na samym początku obudowy skrzyni biegów. I potem przechodzą one w wałki poprzeczne. Eee, właśnie i dlatego wałki poprzeczne, dlaczego konstruktorzy wałki poprzeczne zrobili? A ze względu na rewers. Co chodzi o rewers?
To do rewersu mamy tą dźwignię. Przednia dźwignia, dlatego gdy w starszych modelach na jedną e, dźwignię, dlatego jak chcemy zmienić przód, tył, jest drążek do siebie i w lewo albo w prawo, bo tutaj jest właśnie na tym pierwszym, na tej pierwszej zapadce. I tu mamy, jak to działa. Mamy, słuchajcie, zębatki. E, mamy dwie, mamy trzy zębatki jakby, tak? Mamy główną, która stoi yy, i się zazębia razem z małą, na którą zazębi, na którą yy, przyzębimy. I te wałki, w zależności od tego, jaki sobie bieg wybierzemy, kręcą się albo czy do przodu, czy do tyłu, kręcą się albo w lewo, albo w prawo. E, I tak, ten wałek, tutaj mamy e, właśnie e, wałek, tu jest, przepraszam, wodzik. Ten wodzik jest od biegu pierwszego i trzeciego. Tak. E, tu jest wałek atakujący ogólnie, a tu jest wałek jakby odbierający, czy tam jakoś inaczej to się fachowo nazywa. I tak. Mm. Wałek atakujący, czyli e, tutaj na pewno ta mniejsza zębatka, jedynka, ta większa to jest trójka w tym modelu skrzyni biegów. Tutaj mamy wałek atakujący od, y, od y, tutaj dajmy, od, tak, tu jest, y, chwila, chwila, nie, tu jest od jedynki i piątki. Chwila, jak to było? <laughs> Tak, tu jest y, jedynka i piątka, a tu mamy od trójki i żółwiów, tak? Żółwie to są tam na dole, zębatka się zazębia malutka właśnie. E, tu wchodzi bodajże na tą. To jest jedna chyba z tych największych zębatek. Właśnie będę musiał zęby policzyć i żeby tą dokupić, bo ona będzie do wymiany i ta do wymiany. Dlaczego? E, ponieważ coś jest nie tak, nierówno i nie chcą się zazębiać, a jak się zazębią, to chwilę się przejedzie i bieg wypada, mimo tego, że ta jest nowa i była wymieniana, tak? E, po prostu może moje niedopatrzenie. Zęby w tej też przyszlifowałem, trochę starałem się przyszlifować, żeby były na równo, ale widać, no nie działa to. <laughs> Czyli trzeba jeszcze raz zrobić, ale to już po prostu e, jakby Mój, moje niedopatrzenie, moja yy, ma, kup, ma, ma culpa, tak? Mój, mój, no mój problem. No to takie przez niedopatrzenie. A tu mamy wałek właśnie od zmieniania grup. Dlatego gdy zmieniamy grupę zmiany biegów, to wałek do przodu, to drążek do przodu i w lewo albo w prawo. I tutaj właśnie mamy zębatkę, która zachodzi tutaj na wieniec koła. I to są biegi wolne. Tak? Tutaj się zazębiają biegi wolne, bo mniejsza zębatka przechodzi w większą, czyli polowe, czyli tu jest jak dla tej skrzyni, bo są różne wersje skrzyni biegów. To mamy tutaj, na przykład dla tej skrzyni to jest rocznik siedemdziesiąty, to jest ten rocznik Władka osiemdziesiąty drugi. Tak, to dla skrzyni z osiemdziesiątego drugiego rocznika, który była oryginalnie na jednym drążku. To mamy tutaj e, biegi polowe i to jest e, dla biegów polowych to jest jedynka, dwójka, piątka. A tutaj mamy, bo tu zębatka chodzi jedna w drugą, e, biegi szybkie, trójka, czwórka, szóstka. Tak. E, no i, i co tutaj mówić? Dużo jeszcze. Hmm. Tutaj myślę, może to być przez ten... Nie, bo głębiej to nie wejdzie, bo tu jest ogranicznik. A tu jest zblokowane, czyli to musi tak chodzić, ale ciekawy jestem, dlaczego to wypada. Tu jest wałeczek atakujący, bo ten, ten bieg... Nie, ten... O, ten wypada. Bo tutaj zmieniamy na wolne, czyli to wypada, a tu nie powinno wypadać, tak? Tutaj może być coś z zatrzaskami. Obstawiam, bo tu wszystko jest w porządku skrzyni. Ale no i tak będę musiał wyciągać to wszystko, górę całą, te wodziki. Potem ustawiać na nowo, bo no niestety e, <laughs> no niestety muszę te zębatki wymienić, tak? Ale można w prosty sposób po prostu też to wymienić. Tam zdejmę to sprzęgło jeszcze tutaj, e, e, ten, jak to się nazywa, zdejmę jakby e, pedał sprzęgła, tam odkręcę z każdej strony. No i tu się wezmę właśnie za zdjęcie tych zębatek wszystkich. No i co? I w takim razie do zobaczenia za chwilę. No mam tu właśnie jeszcze y, odkręconą tą hydraulikę, tak jak mówiłem. O! I jeszcze jedna rzecz, bo właśnie jestem w połowie. <laughs> Co konstruktorzy trochę y, spartolili we Władimircu. A mianowicie... Ojej, ale tu brudno. Wyciąganie tego wałka. <laughs> Wałka zatrzasków.
No nie da rady, no. Trzeba zdejmować, trzeba odkręcać wąż hydrauliczny od pompy, no. Inaczej to <laughs> niestety nie zejdzie. Dobra, ja tutaj będę działał. No i widzimy się, jak już to porozkręcam wszystko, wyczyszczę i e, no co, pokażę zębatki. O, może jeszcze pójdę. Mam tutaj e, właśnie, tu mam tą zębatkę, co wymieniałem. E, o, jest. Co wcześniej było robione właśnie w skrzyni. O tak. Tu mamy tą zębatkę od biegu pierwszego. Jak widać, zęby no pff, totalnie już zmęczone, wyjechane, wyrwały się. No i objawą, objawem tego było, że po prostu zęby już e, widać nawet tutaj jakie pokrzywione, że zęby po prostu się zerwały i objawem tego było, że e, bieg od razu wypadał. A tutaj mamy z łożyskiem. Mm. No właśnie, dlaczego blokada mi też nie działała? Nagle przestała działać. I dlaczego? Tu się urwała zębatka. Tu powinna być zębatka. I ona się złamała do środka i urwała. I musiałem właśnie to całe wymienić. Dobra, ja się z wami na razie żegnam. Yy, no i co? I do zobaczenia w kolejnej części vloga, jak już porozbieram tu sobie yy, większość rzeczy. Na razie. Witam wszystkich po przerwie. To tak, jak wygląda sytuacja? Tutaj mamy wodziki właśnie już wolne, jeszcze nie wyciągnięte, ale wolne. Wychodzi na to, że ten chyba będę musiał nowy zamówić, bo tutaj ma dość mocne wyżłobienia. Jest dość zmęczony, nie powiem. Myślę, czy by go nie wymienić. Nie są to drogie części, a wymiana może pomóc. Ten jest w porządku jeszcze. Na pewno najgorzej nie wygląda. Yy, Tutaj te kulki trochę wytarły. Tutaj mamy kolejny wodzik. Ten też tutaj jest w porządku. Wytarty od kulek, ale to wiadomo. Najważniejsze, że od blokady nie wytarty. I co jeszcze tutaj jest? Właśnie na tym otworze i na tym jest chyba coś sklepane, bo kulki nie chcą swobodnie wypaść, nie chciały. Z tego swobodnie wypadła, a z tego nie chciała w ogóle, musiałem mocno śrubokrętem, więc myślę, czy pilniczka nie wziąć, nie przyszlifować tego.
Muszę się zapytać troszkę mądrzejszych od siebie, zobaczyć. I no cóż, no będę testował. No. E, ogólnie tak. Co jeszcze? Tutaj wyczyszczę, tutaj sobie ręce trochę wyczyszczę. Eee, tak. Wałeczek. On chyba pójdzie do wymiany. No bo z tej strony jeszcze nie, nie wygląda najgorzej. To jest ten wałek blokady. Ale z tej już tutaj są dość mocne. Poszczerbiony jest, wyżłobienia są dość mocne, więc myślę, właśnie już zamówiłem części, myślę go wymienić. Tutaj mamy oczywiście części do skrzyni biegów, sobie poukładałem mniej więcej, które są na którym wałku. Jeszcze będę rozbierał e, wałki, w sensie na którym wodziku, jeszcze będę rozbierał wałki zmiany biegów, żeby zdjąć wałek, bo tak, interesują mnie wymienić tą zębatkę. Teraz może będzie lepiej widać. O, przesunę wodziki. O, i tą zębatkę. Trzeba je wymienić. I potrzebuję, tu łożyska jeszcze w porządku. Muszę odkręcić to, te dwie pokrywy. Yy, no i co? No i będę jechał. Dwie pokrywy i wymieniać będę. Dobra. Ja sobie tutaj odkręcam dalej. To do zobaczenia, jak rozkręcę.